Znajdujemy się właśnie w centrum Andrychowa, gdzie w koszu przy magistracie znaleziono stare gacie. Na miejsce możliwej katastrofy ekologicznej wezwano specjalistyczne służby, które zajęły się zbadaniem tego śmiercionośnego materiału.
Czysto!
Wyniki badań wykazały, że gacie są czyste, w związku z tym nasuwa się kilka pytań. Przede wszystkim, skąd władze urzędu wiedziały, że gacie są czyste? A po drugie, gdzie te gacie zostały wyprane? Czy w naszej gminie Andrychów, czy poza nią?